Dzień dobry w nowym roku szkolnym, w roku szkolnym 2025-2026. Witam się z Wami i chcę Wam trochę opowiedzieć, jak Kidsview wspiera adaptację i wdrożenie w nowy rok szkolny i tak naprawdę jak pomaga budować dobrą relację z rodzicami. Kidsview to oczywiście aplikacja z dziennikiem elektronicznym dla przedszkoli i żłobków. I nowe rozwiązania, które sprawiają, że poprzez to, że są uszyte na miarę czasów i na miarę potrzeb, możemy właśnie po pierwsze automatyzować swoją pracę i znacznie mniej czasu poświęcać na rzeczy odtwórcze, zostawiając więcej zasobów na sprawy, które wymagają od nas tych zasobów, ale też dzisiaj chcę się najbardziej skupić na tym, jak Kidsview wspiera nauczycieli, dyrektorów, kadrę pedagogiczną i niepedagogiczną właśnie w budowaniu tej więzi z rodzicami, bo prawda jest taka, że kiedy mamy adaptację do przedszkola, to te adaptacje przechodzą nie tylko dzieci, ale przede wszystkim przechodzą ją rodzice. Dzisiejsi współcześni rodzice bardzo potrzebują wiedzieć, co ich dzieci robią w przedszkolu. Zadają bardzo dużo pytań z troski o to, czy dziecko zjadło, ile dziecko zjadło, o to, czy korzystało z toalety. Dzięki temu, że funkcjonalność aplikacji Kidsview pozwala na zaznaczanie takich informacji, rodzic dostaje taką informację po prostu dosyć sprawnie, dosyć szybko i bez angażowania znowu nas w te odpowiedzi i w to, żebyśmy pamiętały o wszystkim jako nauczyciele, możemy te informacje przekazać. Prawda jest też taka, że ten wrzesień, dzięki temu, że to jest nowe rozdanie, wdrażamy też nowe procedury, łatwiej nam nauczyć rodziców nowego sposobu komunikacji. Oczywiście w granicach czasu, który na to wyznaczymy, to też bardzo, bardzo ważne. Ja też sobie myślę, że rodzice współcześni szczególnie liczą na taki porządek organizacyjny placówki. Kiedy czują, że ta placówka ma właśnie ten porządek organizacyjny, to czują się dużo bardziej zaopiekowani i bezpieczni. Więc tak naprawdę korzystając z Kidsview z pewnością dostarczacie rodzicom poczucia właśnie porządku organizacyjnego, bardzo ważnej, bardzo ważnej kwestii. Oczywiście w aplikacji Kidsview jak zawsze mamy te funkcjonalności, które związane są z płatnościami automatycznymi, z wyliczaniem tych płatności, z posiłkami, odznaczaniem dzieci, zaznaczaniem ich obecności czy nieobecności, a także Uzupełnianiem dziennika, tak naprawdę jednym kliknięciem w Kidsview oczywiście są wszystkie programy dostępne na rynku, ale to nie oznacza, że musicie pracować na tych programach. Możecie pracować na swoich programach autorskich. Oczywiście też każdy program możecie modyfikować pod swoje potrzeby, dopisywać czy usuwać coś z tego, co jest automatycznie uzupełnione, to bardzo ważne. I co najważniejsze, w dzisiejszych czasach, kiedy rodzice też coraz bardziej świadomie podchodzą do udostępniania wizerunku swoich dzieci w sieci, a jednocześnie chcą wiedzieć, co dzieje się w placówce, bardzo ważne jest to, że właśnie poprzez dostęp do aplikacji Kidsview mają również dostęp do zdjęć czy innych relacji zamieszczanych właśnie w aplikacji, a nie w sieci. Czyli ten dostęp nie jest taki ogólny. Ten wizerunek dziecka w sieci jest chroniony, co jest niezwykle ważne i coraz bardziej zwracamy na to uwagę. W związku z tym, jak zwykle w tym roku polecam Kidsview i wiem, że ta aplikacja wraz z dziennikiem elektronicznym jest doskonała do tego, żebyśmy pracowali na miarę czasów. A jednocześnie chcę podkreślić, że zespół Kidsview dba bardzo o to, żeby wdrożenie produktu, żeby wdrożenie aplikacji, dziennika elektronicznego i funkcjonalności, które wybierzecie, bo też prawda jest taka, że to Wy dostosowujecie funkcjonalności do swoich potrzeb, żeby to wdrożenie nie przebiegało w sposób stresujący dla kadry czy dla dyrekcji. Zespół Kidsview dokłada do tego wszelkich starań i też na miarę potrzeb przekazują Wam to, co jest Wam na ten moment potrzebne i co ułatwi Waszą pracę. Zapraszamy do kontaktu, a ja w tym roku znowu witam się jako ambasadorka Kidsview i będę Was zachęcać do korzystania ze wszystkiego, co będziemy w Kidsview również edukacyjnie przygotowywać, bo Kidsview to firma, która nie tylko dostarcza technologii, nie tylko dostarcza właśnie udogodnień w kwestii organizacji pracy, ale przede wszystkim pamiętamy w Kidsview i twórcy Kidsview pamiętają o swojej najważniejszej misji. Wsparcie przedszkoli, wsparcie żłobków i wiedza merytoryczna ponad wszystko. Więc dziękuję i zapraszam na kolejny rok z Kidsview. Zuzanna Jastrzębska-Krajewska.